No przecież nie będę wiosłować, jak jestem operatorem, no hopy, no co wy?
You can take one. Yes.
Ach, ta presja kamery.
I am the angel.
Come on, engine, let's go!
Okay.
Dzień dobry, witajcie serdecznie. Jesteśmy w ostatnim punkcie naszego Asia Trip. Jest to malutka wysepka Anambas Islands, tak się nazywa to otoczenie, w którym się znajdujemy, na Bawah Resort i oczarowała nas natura. Mieliśmy tu zostać trzy noce, a kiedy tylko postawiliśmy naszą stopę w tym miejscu, na pomoście, stwierdziliśmy, że zostajemy jeszcze o pięć nocy dłużej. Niesamowite miejsce, niesamowita obsługa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak się masz?
Bardzo dobrze, dziękuję.
Kontakt z naturą. To, na co patrzymy w tym momencie, to jest niesamowity obraz dla duszy, taki balsam po prostu. Ta wyspa jest cudowna. Po tych sześciu tygodniach szalonego zwiedzania i skakania z punktu do punktu, zmieniania hoteli co chwilę, to teraz mamy...
Ale szalone było. To były najwodniej, naj, najwolniejsze wakacje z tobą ever.
Ja ci mogę zrobić, Dareczku, presto na następnym wyjeździe, skoro prosisz. Słuchajcie, bo gadamy, że to jest świetnie najwyższa pora pokazać wam dlaczego. Już nie w Singapurze, moi drodzy.
Jak nie? A gdzie?
No teraz na ziemi niczyjej, bo na wodach.
Jak na wodach, jak po betonie chodzimy.
Nasze dzisiejsze podróżowanie opiera się na chodzeniu bocznymi ścieżkami przed wszystkimi. To jest hit naprawdę.
A to jest super.
Żeby się tutaj dostać, przylecieliśmy samolotem, a konkretnie hydroplanem.
O cool.
So cool.
Dobry.
Dzień dobry. Nasz kapitan jest Polakiem ze Stanów.
Ej, to było moje marzenie, żeby czymś takim polecieć.
No i widzisz, mówisz i masz. Nie mogę się doczekać, aż będziemy lądować. Jakie to będzie uczucie na wodzie. Będziemy lecieć osiemdziesiąt minut. I mamy klasyczny system air conditioning.
trzydzieści by było ok.
Ale to dziwne uczucie być tak nisko nad wodą i się zbliżać coraz niżej.
Ale to zrobiło wrażenie. Hello!
Welcome to Bawah Resort.
Hello! Ale to było smooth, co? To lądowanie.
Pierdykam. Po prostu wylądował tak delikatnie. Straciłem ten. Nie wiem, co powiedzieć. Stara, nie wiem, co powiedzieć.
Czy to jest właśnie nasz dzwonek do drzwi?
Tak.
Który działa tak. Open! A tu jest, słuchajcie, nasz domek. Jak pięknie i słuchać szum fal.
O. No powiem ci, Patrycja, że rozwaliłaś mi głowę tym miejscem. Jestem ci dozgonnie wdzięczny. Jest to najpiękniejsze miejsce, na którym jak dotąd byłem.
Pokój, słuchajcie, to jest po prostu bambusowy namiot z pięknym baldachimem. I czego chcieć więcej? No nie. No nie. Ale wykonanie wszystkiego. Co za miejsce.
Cały wyjazd chodziło mi tylko o spring rollsy, a oni mi zrobili spring rollsy, mój ukochany. Zobacz.
Teraz nasza guest captain Tami pokaże nam, w jaki sposób mamy dać znać proszę wchodzić albo proszę nie wchodzić, bo jestem na waleta. Otóż właśnie podniosła kokos do
Hey.
So now this is do not disturb.
góry.
So the coconut will be pulled up.
Cool. A!
Bawah Reserve. Miejsce słynące z divingu. Miałam mieszane uczucia, kiedy planowaliśmy, że tu wpadniemy, bo to wiecie, taki znowu diving dla perskich kotów. Mam na myśli, że razem z twoją butlą będziesz mieć całą asystę pana, który poda ręcznik, panią, która wrzuci przekąski. No tak to wygląda, jak się robi diving w takich y, miejscach. Ale z drugiej strony, po historii, której doświadczyłam w Ubudzie, myślę, że to spoko. Jest burza, nie? I stoję ja i trzech lokalesów i oni mówią, że no problem. Ja mówię, hopy, lightning. No co wy? Jesteśmy w górach, nie idzie się w góry, jak są pioruny. Prawo dżungli, co?
No.
Baby shark, da, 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 baby shark.
A, przecież one nie, nie jedzą tego.
Dzień dobry Państwu. Właśnie idziemy na naszą kolację, która odbędzie się nie na tej wyspie, tylko na tamtej.
Płyniemy, stara.
O, to jest środek transportu, którym dopłyniemy w miejsce dzisiejszego posiłku. Maybe he is not very slim, but not that fat that we can't do that together. No przecież nie będę wiosłować, jak mam wiosłować, jak jestem operatorem, no hopy, no co wy?
No, no, no. You can take one.
Yeah, thank you.
Thank you. Only one? Yes.
Ach, ta presja kamery.
I am the engine.
Come on, engine, let's go.
Okay, ready? Yeah.
Lobsters are waiting. Aż
Ta wie, jak się w życiu ustawić, co? Kurna, Olek, a ja muszę zapieprzać na nią.
taka cisza, że aż głupio myśleć, żeby rybom nie psuć natury. Dlatego Dariusz tu się czuje tak dobrze.
Śmiesznie, że, że trzeba sobie samemu podpłynąć na ten, na obiad, co?
No. Good evening. We made it to another island. Hello.
I made it.
<laughs>
Wskakuj, maleńka. Ibu Magda and Bapa Dariusz. Taka dbałość o szczegóły, co?
No, robi robotę.
Pięknie.
This is your orange butter.
Chłopie, umawialiśmy się, że nie jemy buły.
To nie była, to chleb jest. Tu jest orange butter. Jeszcze nie jadłem. Orange butter jest pyszny. O kurde. Co masz zaserwowane, Mycha?
Warzywa.
Ale na słodko te warzywka, co?
Najważniejsze, że świeże. Gdzieś się dowiedziałam na jodze, że mam dużo ognia w sobie, więc dla mnie warzywa w wersji raw są najlepsze. I fajnie, bo koleś tak patrzy po mnie i mówi tak. Suche łokcie, energiczna, dużo ognia. Lubisz wodę, nie? No.
Ciepłą. <laughs> Pod prysznicem.
No co ty, dzień zaczynam od zimnego prysznica.
No ale noc kończysz gorącym. Przecież ja nie jestem w stanie nawet wejść do niego.
No bo coś za coś. To co, jesteś w stanie?
Wejść do wrzątku.
Ja też.
No to do takiej wody, co ty się kąpiesz, to ja nie jestem w stanie.
Dareczku, co tak leżysz? Herbatę byś zrobił. Waran do nas przyszedł w odwiedziny, słuchajcie.
Zobaczcie, co się dzieje. Będą puszczane filmy na plaży. Zobaczcie, leżaneczki już przygotowywane. Po prawej stronie mamy już przygotowane obrusiki, żeby zjeść sobie piękną kolację grillową.
A po kolacji, którą mamy dzisiaj na plaży, a konkretnie na cyplu prowadzącym do kolejnej wyspy, będzie film pod gwiazdami. Idziemy robić diving, tym razem po zachodzie słońca. Po raz pierwszy będziemy pod wodą, jak będzie ciemno, jak w dupsku. Gdzie się boję.
Nie byłaś w Dubsku, to nie wie.
Ale tak pozytywnie, bo wiem, że nic się stać nie może. Ale to będzie faza być pod wodą, nie móc się odezwać do siebie, bo na tym polega diving. No cóż, na pewno będzie fajnie. No to siup, pod wodę. Jak wrażenia, Dariusz?
No mega, mi się turbo podoba. No żeby dwóch facetów cię rozbierało.
Nie zazdrość.
<laughs>
A trzeci za rękę ciągnął.
No.
Thank you.
Jak?
Super. Super, tylko ty jesteś taka pała, bo ty wchodzisz sobie na dwa poziomy wyżej i się niczym nie przejmujesz, że inni cię szukają.
Turbo, co? Dlaczego? No. Nikt mnie nie szuka.
Ja się szukałam, rozglądam się za tobą, no kurde, nie widzę.
A to ty mnie szukasz, ty.
Ale poza tym super.
No dobra, herbatka i do domu. O stara, ale się odpalę zaraz.
Zaczynamy koncert Miss, ale my to pokochaliśmy, co?
Koncert życzeń, no oponowo.
Otwórz buzię, otwórz buzię, otwórz buzię.
Nie.
No otwórz.
No i co ja jestem, kurwa?
Chciałam zrobić fajny transition.
Dupa, że można do niej zaglądać?
Thank you.
So it's my pleasure, Magda.
Namaste.
Namaste.
Nie no, masz tylko na plecach leżałaś.
That was very relaxing and intense in the same time.
Mm, thank you.
Ziomek, nie wiem, kto się bardziej przestraszył, czy ty, czy ja. Słuchajcie, ich jest dużo, nie? Tych waranków tutaj, ale ten to był po prostu pod moimi nogami razem z ziomkiem drugim. Wniosek jest taki, trzeba tu naprawdę patrzeć pod nogi, żeby nie zdeptać warana, bo raz, że można zrobić mu krzywdę, a dwa, że on też może cię ugryźć, nie?
To pan.
I koniec podróży!
A skąd? Jedziemy za most. Chodź, dawaj.
A jednak, Darku. <laughs> Koniec, przejechaliśmy sto metrów i teraz już trzeba na piechotkę.
Ty też fajnie, co?
Śliczny taras.
Wracam zaraz.
Domek w środku taki sam, bardzo analogiczny, ale jaki taras. Domeczki w dżungli są rewelacyjne, ale wiecie jak jest. Trawa u sąsiada zawsze bardziej zielona, dlatego dzisiaj zostajemy jedną noc w domku a la Maledive, tym na wodzie, tym na balach, tym o tym właśnie, w którym już jesteśmy.
Thank you.
Bye!
Karos Sugariban.
<laughs>
Ah, you can do running now, huh?